Witajcie moi drodzy serdecznie w serii odcinków, którą poprowadzę razem z Julią Kwiatkowską, ekspertką od roślin dziko rosnących, jadalnych takich roślin. I przeprowadzimy Was przez łąki, które udało nam się odwiedzić i pokażemy Wam różne roślinki, którymi warto jest się zainteresować.
Dokładnie, zapraszamy. Postaramy się przedstawić rośliny w praktyce, tak żebyście mogli wiedzieć po obejrzeniu tych filmów, co z nimi zrobić wtedy, kiedy zbierzecie je i weźmiecie ze sobą do domu. Jak je przygotować w kuchni, tak żeby były smaczne i zdrowe.
Zapraszamy na film. Jesteśmy przy kolejnej stacji, przy roślince dziko rosnącej, która jest uwielbiana przez chomiki i świnki morskie, <laughs> ale również my, <laughs> ludzie, możemy skorzystać z jej właściwości prozdrowotnych. Jesteśmy przy mniszku. Julio, mniszek jest dość popularny. Ludzie robią z tego różnego rodzaju przetwory. Widziałem, że są miody różnego rodzaju robione, jakieś syropy na mniszku. Czy coś poza tym i można z mniszka zrobić, do czego można go wykorzystać w naszych kulinariach? I oczywiście tak w kilku zdaniach bardzo proszę, opowiedz o właściwościach tej roślinki.
W właściwościach. No, postaram się w kilku zdaniach.
Oj, <laughs> wiem, akurat Julia wspaniale opowiada o roślinach i te odcinki trwałyby dobre kilka godzin.
<laughs> Tak.
Jeśli macie ochotę posłuchać <laughs> Julii przez kilka godzin, a może nawet i przez kilkanaście, to zapraszamy na kurs, który prowadzi zielarski Julia.
Na mój kurs.
Tam będziecie mieli multum godzin, też właśnie chodzenie po różnych stacjach, analiza różnych roślinek i na pewno dowiecie się jeszcze więcej ciekawych informacji. Ale wróćmy do naszego mniszka.
Tak, wracając do mniszka, to tak, w kilku zdaniach o jego właściwościach. Mniszek lekarski jest bardzo popularny i bardzo pospolicie występuje. I możemy go wykorzystać jako roślinę w zasadzie w całości. W medycynie chińskiej był uważany za jedno z podstawowych ziół dla wątroby. Możemy to wytłumaczyć dlatego, że zawiera bardzo dużo związków goryczowych, które działają na zwiększenie wydzielania się żółci, czyli żółciopędnie i również żółciotwórczo. W ten sposób właśnie głównie działa mniszek. Jeżeli chodzi o wykorzystanie go w dzikiej kuchni, to możemy wykorzystać dokładnie całą roślinę, czyli kwiat, łodygę, liście oraz korzenie.
I korzenie.
Dokładnie.
Mhm.
Jeżeli chodzi o kwiat, to każdy z Was zna syrop mniszkowy, więc nie będę już o nim opowiadać. Syrop mniszkowy, klasyka, myślę, że prawie każdy słyszał o tym syropie mniszkowym z kwiatów mniszku.
Mhm.
Z kwiatów możemy również wykonywać desery, czyli do na przykład bitej śmietany dodajemy takiego rozkruszonego żółtego kwiatu mniszku po to, żeby go zabarwić. To jest bardzo ciekawe zastosowanie, tak mi się wydaje.
Mhm.
Możemy również zrobić wino z kwiatów mniszka.
Słyszycie? Wino można zrobić.
Można zrobić. Możemy również kwiaty mniszka oraz jego pąki, chyba nawet lepiej pąki, możemy zrobić kiszone albo w zalewie octowej jak kapary.
Mhm. O, to bardzo interesujące. Akurat Polacy uwielbiają kiszonki, więc tutaj dodatkowa alternatywa w postaci mniszka kiszonego może się wydać dość ciekawa smakowo.
Tak, dokładnie. Tak, dokładnie, szczególnie, że mniszek kiszony jest bardzo atrakcyjny w smaku. Właśnie najlepiej kwiaty mniszka, może nie aż tak bardzo, ale właśnie takie pąki kwiatowe, młode. Wykonujemy to w ten sposób, że zbieramy te młode pąki kwiatowe, wkładamy do słoika, możemy przyprawić to na przykład czosnkiem, tak samo jak ogórki, i zalewamy solanką. Pozostawiamy na kilka dni, nie możemy tego przekisić, przeciągnąć, bo wtedy będą niesmaczne. Tak samo możemy ukisić również łodygi mniszka, bo jedzone na surowe, łodygi mniszka jedzone na surowo mogą być trochę zbyt gorzkie, ale wtedy, kiedy je ukisimy, to są po prostu przepyszne.
Mhm.
I robimy je w formie takiej jak kiszone szparagi, czyli do podłużnego słoika wkładamy właśnie łodygi mniszka wzdłuż i zalewamy solanką. Wtedy są pyszne. Z listków z kolei robimy sałatkę. Możemy też robić smoothie, zarówno z kwiatów, jak i z listków. Przez to, że mają właściwości właśnie żółciopędne, żółciotwórcze, to takie smoothie będzie miało właściwości detoksykujące organizm. A najlepsze właśnie, w sensie mniszek kwitnie wtedy, kiedy mamy majówki, okres takiego ciężkiego pożywienia, piwo, kiełbasa i tak dalej. Wtedy możemy sobie takie doskonałe antidotum właśnie zrobić.
Antidotum <laughs> naturalne. Tak jest.
Z kolei z korzenia jeszcze, bo tak, wspominałam o liściach. Liście możemy też dodawać do potraw takich gotowanych jak najbardziej.
Bo substancje aktywne, że tak wejdę w słowo, nie ulegną degradacji jakiejś wielkiej, jeśli będziemy wykorzystywać to do procesu gotowania. Czy też sugerujesz, tak jak w poprzednich roślinach, żeby dodawać jednak mniszek pod koniec tego procesu, tak aby no, jednak nie był mocno rozgotowany?
Dobre spostrzeżenie. Raczej jest tak, że jeżeli za mocno rozgotujemy daną roślinę, no to im dłużej gotujemy, tym więcej ona związków traci, niestety. No jeżeli chodzi na przykład o witaminę C, to jest ona dość niestabilna i no tylko w rokitniku jest tak, że możemy poddawać go wysokiej temperaturze, a witamina C będzie w dalszym ciągu aktywna.
Mhm.
Jeżeli chodzi o mniszka, to tak samo najlepiej go dodawać pod koniec gotowania. I z mniszkiem uważamy, nie dodajemy liści do gotowanych potraw aż w zbyt dużych ilościach, z tego względu, że są dość gorzkie, szczególnie te starsze liście, i możemy sobie zepsuć potrawę po prostu. Więc dodajemy po trochu, uważamy.
Eksperymentujecie, spróbować, czy rzeczywiście dalej dobrze smakuje.
Tak,
W taki sposób metodą prób i błędów dojdziecie do idealnego smaku.
dokładnie.
No i jeszcze jeżeli chodzi o korzeń, bo to jest też dosyć ciekawa sprawa, pewnie część z Was zna kawę mniszkową, czyli kawę z korzeni mniszka.
Mhm.
I wykonuje się ją bardzo prosto. Wtedy, kiedy mniszek będzie obumierał właśnie na jesień, wtedy wykopujemy korzenie, dokładnie oczyszczamy je. Siekamy na mniejsze kawałki, suszymy, prażymy i mielimy. I wtedy mamy właśnie przepyszną kawę, taką bardzo smaczną.
Możemy zrobić kawę. To taki dodatek, akurat teraz nie jesteśmy w okolicach żadnego dębu, ale również żołędzi możecie kawę zrobić. W podobny sposób bierzecie żołędzie, które spadły na ziemię najlepiej, obieracie ze skórek, to co jest wewnątrz, prażycie, prażycie, tak żeby było suche, mielicie, no i zalewacie wrzątkiem i macie kawę naturalną, właśnie z czegoś całkowicie innego, co nie jest kawą.
Dokładnie.
Taka dodatkowa informacja, bo akurat prawdopodobnie w listopadzie no już będą żołędzie na pewno leżały na ziemi, więc możecie z dzikami walkę przeprowadzić i <laughs> im trochę podebrać na kawę.
Dokładnie. A żołędzie też można jeść. Co prawda po odpowiednim spreparowaniu, przygotowaniu musimy żołędzie obrać ze skórki i wyługować, czyli poddać takiemu procesowi przez kilka godzin gotowania lub moczenia w popiole, najlepiej z drewna liściastego.
W przygotowaniu. Mhm.
No i wtedy jak najbardziej mają dużo właściwości odżywczych, zarówno tłuszczu, białka i węglowodanów, także są takim pokarmem, który może nas poratować w trudniejszej sytuacji.
Mhm. No właśnie, zwierzęta jedzą, możemy też skorzystać z tego, tylko tak jak Julia powiedziała, musimy w odpowiedni sposób przygotować to, aby naszemu układowi pokarmowemu i naszemu organizmowi nie zaszkodziło to nowe danie, które wprowadzimy do naszego menu.
Dokładnie.
Dobrze, mniszka mamy już zaliczonego.